Produkty, które polecamy, jest ich 5. Pozwolicie Państwo, że ja się jak gdyby skupię tylko na tych najważniejszych, bo nie da się wszystkiego powiedzieć, i na tym, co jest nowe. Dwa słowa na temat produktu i kilka najważniejszych doświadczeń, jakie mamy tutaj do zaprezentowania. Wszystkie doświadczenia, jakie robimy, a firma Aryzta wiele inwestuje w to, żeby robić doświadczenia tu w naszych warunkach klimatycznych i pokazywać Państwu, jak te produkty działają. I teraz Kalibra. Jest to nowy produkt, ponieważ jest na rynku od 2 lat. Polecany na takie uprawy, gdzie wielkość owoców jest istotna, czyli czereśnie, wszystkie jagodowe, truskawka, malina, jagoda. Wszędzie tam możecie Państwo stosować Kalibrę. Dlaczego? Dlatego, że wpływa na intensywne podziały komórkowe, szybszy wzrost młodych zawiązków, co gwarantuje uzyskanie większych owoców. Zawiera GA142, czyli ten filtrat biologicznie aktywny z Ascophyllum nodosum, mangan i cynk. Również w wielu doświadczeniach zaobserwowano większą zawartość cukru w owocach i lepsze wybarwienie. Dawka to jest 2 litry na hektar, należy stosować około 3 razy co 10 dni. Jeśli Państwo stosujecie BM86, a pewnie jest Państwu znany, ja zaraz o nim powiem, Kalibra ma zastosowanie zaraz po tym. Jeśli Państwo stosujecie 3 razy BM86, to już ten trzeci zabieg można zastąpić Kalibrą i zastosować tu 3 razy Kalibrę. Dlaczego w ogóle Kalibra? Dlaczego to jest istotne? Czy nie wystarczyłoby BM86? BM86 ma ścisłe zalecenia w okresie kwitnienia, bo na początku kwitnienia są potrzebne te składniki, które ma ze sobą BM86. Natomiast tutaj te najbardziej intensywne podziały komórkowe zachodzą w ciągu kilku pierwszych tygodni po zawiązaniu owocu. I tak jabłka osiągają połowę swojej wielkości do 7-8 tygodni po zawiązaniu. W przypadku owoców jagodowych ten okres jest jeszcze krótszy, dlatego jest bardzo ważne, żeby ten krótki okres wykorzystać jak najlepiej, bo tylko wtedy te owoce mają szansę być dobrze odżywione i osiągnąć swoją maksymalną wielkość i jakość.
Kilka doświadczeń. Ja mówię doświadczeń, robiliśmy bardzo wiele. Nie jestem w stanie pokazać wszystkich i wytłumaczyć ich. Zachęcam do tego, żeby wziąć sobie ulotki. Ja się skupię tylko na najważniejszych. Popatrzcie Państwo, odmiana Szampion to jest poprawa struktury plonu i udział w plonie jabłek o różnej średnicy. Największa średnica powyżej 80 mm. Proszę zobaczyć, że w odmianie Szampion jest istotna różnica w porównaniu do kontroli. Tak samo podobny pozytywny wpływ zanotowano w większości uprawianych odmian. Pozytywny wpływ kalibry na wielkość owoców również w uprawie czereśni. Proszę zobaczyć, różne odmiany, Summit, Regina, Kordia i wszędzie widać pozytywny wpływ w porównaniu do kontroli. Ilość owoców największych powyżej 24 mm zdecydowanie była wyższa po zastosowaniu kalibry. Również była większa masa owoców, większy Brix. To były parametry, które były sprawdzane, jeśli chodzi o wpływ tego produktu na plonowanie. Tak wyglądały produkty. Z lewej kontrola, po prawej kalibra. Odmiana Regina, doświadczenie 2010 rok. Odmiana Summit, 2010 rok. Vega, tu rzeczywiście widać lepsze wybarwienie dodatkowo. W uprawie truskawki również wiele pozytywnych efektów na różnych odmianach. Wszystko to doświadczenia, zarówno tutaj macie Państwo doświadczenia ścisłe, przeprowadzone w ośrodkach naukowych, ale również na plantacjach produkcyjnych. I tak zawsze robimy, zarówno ścisłe, jak i produkcyjne doświadczenia. Tutaj macie Państwo wzrost plonu owoców klasy ekstra średnio o 13% większy, wyższy Brix, większa masa owoców w zależności od odmiany. Również w uprawie maliny. Proszę zobaczyć. Masa 100 owoców prawie zawsze przekraczała 500 gram poza Polką. Doświadczenia z 2 lat, 2010 i 2011, wszystko wykonane w Brzeznej. Tu gołym okiem widać, że te malinki rzeczywiście wyglądają na grubsze i ładniejsze.
W uprawie borówki poprawa struktury plonu. Również widać dokładnie, że kalibra w porównaniu z kontrolą, udział tych owoców o największej powierzchni to zdecydowanie więcej tego rodzaju owoców. Wzrost masy tych owoców, większy plon, to również parametry badane i również pozytywne wyniki. Tak wyglądały owoce po zastosowaniu kalibry. 2 lata doświadczenia na różnych odmianach. Porzeczka czarna, również bardzo pozytywne, widoczne gołym okiem, wyższy plon o 12%, więcej owoców w gronie, poprawa struktury plonu. A tutaj gołym okiem widać, że rzeczywiście więcej tych owoców o grubszych, o największej wielkości. Folikal to jest preparat aktywujący odżywienie wapniem. Dodam tylko, że w naszej ofercie takich preparatów mamy trzy. Trzy różne preparaty, różnie działające, polecane na różną fazę fenologiczną wzrostu owoców. I tak będę je tutaj łączyć, wracać do nich. Folikal to jest preparat z rodziny Gemar. W swoim składzie posiada wapń i filtrat z Ascophyllum nodosum. Poprawia odżywienie wapniem i zapobiega chorobom wynikającym z zaburzeń pobierania i transporcie wapnia. Temat odżywienia wapniem jest bardzo szeroki, nie sposób go omówić i na pewno tutaj tylko przedstawię Państwu produkty. Natomiast jest to preparat, który polecamy w momencie, kiedy już owoce są duże i kiedy rzeczywiście potrzebujemy realizować program nawożenia dolistnego wapniem. Dawka to jest 5 litrów. Jeszcze powiem, może się tutaj zatrzymam chwileczkę. Jeśli chodzi o produkty Gemar, do nich wszystkich stosuje się kilka takich zasad. Otóż bardzo dobrze się mieszają ze środkami ochrony roślin i nawozami innymi. Jedyna tutaj uwaga, należy je dodawać na końcu do zbiornika przy włączonym mieszadle, tak żeby one jako ostatnie zostały dodane. Jeśli chodzi o ten produkt, uwaga, nie stosować łącznie z nawozami o wysokiej zawartości fosforu i magnezu.
Również bardzo pozytywny wpływ tego produktu, ale ja może troszeczkę ominę, żeby przyspieszyć. To wszystko Państwo znajdziecie w ulotkach. Bardzo pozytywny również w przechowywaniu truskawki. Dwa słowa na temat Colorado. Pewnie Państwo mogli go, może niektórzy używali w tym roku. Jest to preparat aktywujący wybarwienie owoców, polecany na wszystkie odmiany, gdzie to wybarwienie jest istotne. Zawiera mangan, cynk, no i oczywiście GA14. Poprawia wybarwienie owoców poprzez stymulację syntezy odpowiedzialnych za to barwników. Również bardzo pozytywne efekty i rzeczywiście produkt spotkał się z dużym zainteresowaniem i uznaniem wielu sadowników. Macie tutaj Państwo doświadczenia z roku 2007 na różnych odmianach, również z ostatnich. To rozłożenie jak gdyby ilości wybarwionych owoców jest różne, bo wiadomo, samo wybarwianie jako proces jest bardzo złożony. Jednak widać tutaj, że w tym samym roku przeprowadzone badania i w porównaniu z kontrolą zastosowanie Colorado daje pozytywne efekty. BM86 jest to preparat, który jest najdłużej na rynku, jako pierwszy został wprowadzony, jest od 10 lat i pewnie jest Państwu bardzo dobrze znany. Ja tylko może przypomnę, jest to preparat aktywujący kwitnienie i wiązanie owoców. Zawiera magnez, bor, molibden, oprócz oczywiście GA142 i zalecamy go do zastosowania w okresie kwitnienia. 3 razy od stadium zielonego pąka. Szczególnie go polecamy w przypadku dużej intensywności kwitnienia, gdy występują niekorzystne warunki w trakcie kwitnienia i wiązania owoców, takie jak chłód czy opady, oraz w starszych sadach, czy na starszych plantacjach porzeczki, czy maliny, czy truskawki. I również w przypadku przemienności owocowania. W tych takich utrudnionych warunkach widać bardzo dokładnie działanie takiego produktu, bardzo wyraźnie. Również pozytywne efekty wykazuje w doświadczeniach. Mimo że preparat jest od wielu już lat na rynku, to prowadzimy ciągle jakieś nowe doświadczenia i nowe Pokazujemy, w jaki sposób on działa. Pozytywnie wpływa na wiązanie zawiązków dominujących, zarówno na początku opadania zawiązków, jak i pod koniec. Zwiększa plon handlowy, zarówno w doświadczeniach, wrócę, zarówno w doświadczeniach sprzed tam 8 lat, jak takich nowszych. Również pozytywnie wpływa na plon handlowy i liczbę owoców w uprawie truskawki, maliny. Ja tak troszkę szybciej przelecę. Preparat Gemar Goteo. Również jeden z najstarszych produktów, ale być może Państwu nieznany, ponieważ do tej pory był głównie polecany do produkcji rozsady, ale ma rozszerzone zalecenia i jest to preparat aktywujący wzrost i rozwój systemu korzeniowego. Polecany do ukorzenienia sadzonek, produkcji podkładek, innego materiału szkółkarskiego na plantacjach już plonujących w celu regeneracji systemu korzeniowego, zapewnia szybsze ukorzenienie i wznowienie wzrostu. Aktywną regenerację systemu korzeniowego po warunkach stresowych. Zawiera fosfor, potas i GA142. Dawka bardzo niska, bo 0,1% roztwór, stosowanie jedno- lub dwukrotne lub 3 litry na hektar. I w przypadku tego produktu jedna uwaga, nie stosować łącznie z nawozami o wysokiej zawartości wapnia lub magnezu. Kilka może wyników doświadczeń. Zarówno w doświadczeniach laboratoryjnych, w rizoboksach wykazuje bardzo pozytywne działanie przy ukorzenianiu sadzonek, bo średnio świeża masa części nadziemnej to jest 22% więcej, świeża masa korzeni to 27% więcej po zastosowaniu Goteo. Czy liczba wytworzonych liści i objętość tego systemu korzeniowego zdecydowanie tutaj wyraźny wzrost po zastosowaniu preparatu Goteo. Również w ukorzenianiu sadzonek rozłogowych bardzo pozytywne efekty. Masa korzeni sadzonek truskawek o 15% większa po zastosowaniu Goteo. Ja może Państwu pokażę. Tak wyglądały sadzonki po zastosowaniu Goteo w porównaniu do kontroli. Były również i większe, część nad ziemią, jak również przerośnięte korzeniami.
W produkcji sadzonek malin również bardzo pozytywne wyniki. Wysokość malin o prawie 40% wyższe niż na kontroli. Masa tej części nadziemnej była o 51% wyższa. Doświadczenie przeprowadzono na dwóch odmianach, Polka i Leszka, w Brzeznej w 2012 roku, także bardzo świeże doświadczenie. Tak wyglądały maliny ukorzenione na Goteo. Również Goteo ma zastosowanie i jest stosowany do ukorzeniania podkładek. Wykazuje większą masę korzeni, podkładki Gizela, większą liczbę liści i większą średnicę szyjki korzeniowej. Tak wyglądały rośliny po zastosowaniu Goteo w porównaniu do kontroli. Również przeprowadzono doświadczenia w 2011 roku na SGGW, gdzie sprawdzano wpływ na sadzone drzewka i wykazano pozytywny wpływ przyrost pola przekroju poprzecznego i średnią długość przyrostów pędów przy świeżo posadzonych drzewek w sadzie.